Witam. 7 marzec. W końcu rozpoczęcie sezonu, w końcu. Do tej pory dwie stare sztuki. Jedną mam w ręku. Taki ósmaczek. No i idę sobie i zauważyłem sztukę. O, dosyć duży. Sprawdzimy, co to jest. Stara sztuka. Dziesiątak. Pozdrawiam. Hejka, 8 marzec. Dzień Kobiet. Coś mnie swędziała dzisiaj lewa ręka. Myślę, ciekawe, co dostanę. No i jest sztuka. Dziesiątak, ładny. Patrzcie. Takie prezenty na Dzień Kobiet to ja rozumiem. Idziemy podnieść. A obejdziemy sobie go z tej strony drzewa. A co? Ojejku. Jest to dwunastak. Przepraszam za pomyłkę. Nie widziałem tej odnogi. Dzięki.